Wielkanoc to misterium męki pańskiej i radość zmartwychwstania. Odwiedzimy najważniejsze miejsce dla chrześcijan, Bazylikę Grobu Pańskiego w Jerozolimie. Będziemy także w polskich sanktuariach. Premiery wyjątkowych filmów dokumentalnych. Tajemnice klanu Kennedy. Skarby, które koniecznie trzeba zobaczyć. I dużo szalonych filmów.
Witaj, witaj, lube dziecię.
Jezus Maria, co się tu dzieje?
Szaleństwo panny Ewy udzieli się także papie.
Nic nie rozumiem, no więc po co ta cała komedia?
Proszę pana, nieszczęście.
Nie zabraknie również klasyki światowego humoru.
Pan Feldkurat polecił mi was jako nieprzeciętnego idiotę i chyba miał rację.
A w lany poniedziałek będziemy z pewnością w niebo wzięci.
Chyba już jesteśmy w chmurach. No jak ci się to wszystko widzi? Pasuje.
Jak Wielkanoc, to tylko z T V P Historia.